Dzisiaj w podróżach Roberta zapraszam na dwa ostatnie dni wycieczki po Morzu Śródziemnym. Pierwszy dzień całkowicie na morzu, a drugi przybycie do Triestu we Włoszech. Wcale nie jest tak łatwo trafić, jakby się to wydawało komuś z boku. Nie można się nudzić na statku, nawet jeżeli mamy cały dzień na morzu, nie schodzimy na ląd. Są gry, zabawy, nauki tańca, jakieś konkursy, jedzenie w międzyczasie można sobie przekąsić, coś się napić, popływać w basenie, pograć w piłkę, pobiegać na bieżni. Różne rzeczy są, także niektórzy ludzie w ogóle nie schodzili nawet w portach, tylko całe 7 dni byli na statku i korzystali z różnych atrakcji, które były cały dzień przygotowane. Także nie trzeba się nudzić, nie można się nudzić. Dzień jest wypełniony od rana do wieczora. Praktycznie nie starczy czasu, żeby można wszystko zaliczyć. Akurat Master Chefa na ostatni dzień wśród zwykłych gości, uczestników robiliśmy, wyłanialiśmy najlepszego, który umie przygotować potrawę. Najpierw był konkurs, który wśród gości na statku wytypywał najlepszych uczestników, to znaczy tych, którzy najwięcej mają wiadomości o kuchni i gotowaniu, a potem trójka uczestników startowała w MasterChefie i walczyła o główną nagrodę.
5, 4, 3, 2, 1, MasterChef!
Bardzo profesjonalnie to było zrobione.
Allora, vi spiego cosa dovranno fare loro.
Troszkę brudne były szyby. Ja z góry robiłem zdjęcie z miejsca, gdzie wieczorami i w nocy do godziny pierwszej, drugiej odbywają się dyskoteki. Formuła 1. Można pojeździć na Formule 1. Przejdę teraz przez kilka atrakcji, które były dla młodzieży oraz dla fanów gier.
No fajnie, siateczka jest, także można sobie pograć. Troszkę cienia jest przed słońcem. Nawet można mecze porozgrywać, publiczność jest. Ze względu na COVID nie ma już dostępnego squasha. Nie wiem czemu, bo squash był przecież 1 na 1 albo samemu można było grać ze sobą. Pojedynczo. No, rezerwacja jest dla jakichś gości Aurelii, tutaj nie wiem, o co chodzi. Lunch na szybkiego, ja sobie burgera, żona z córką pizzę i widok za okno. Mamy dzień na morzu dzisiaj. Siedzę sobie teraz w pustej sali, gdzie dawniej były jeszcze śniadania, kolacje i restauracja była czynna, ponieważ jest mało osób. W tej chwili jest to miejsce, w którym można sobie posiedzieć na komputerze, popatrzeć na przepiękne morze, na Kilwater, bo to jestem na samej rufie. Także widok jest piękny, a jestem całkowicie sam. I można w ciszy spokojnie sobie popracować, podpisywać maile albo poskładać filmy, jeżeli ktoś ma coś takiego do robienia.
Fiesta, fiesta, fiesta con la vostra quinta animazione!
Wieczorem tradycyjnie teatr.
Tą parę nagrałem nieco dłużej, bo bardzo mi się podobała i wrażenie zrobiła nie tylko na mnie, ale chyba na całej publiczności, bo brawa były niesamowite. Kapitan wraz z całą załogą pożegnał publiczność i podziękował nam za wspólny rejs. Ostatnie śniadanie i będziemy się wyokrętowywać. Dopływamy już do Triestu.
Ostatnie minuty na statku. Oddaliśmy już bagaże w nocy, duże. Podręczne zostawiliśmy do przechowalni, która jest za mną, i odbierzemy je za pół godzinki, jak będziemy wychodzić ze statku. I siedzimy w takiej sali głównej przy recepcji i tutaj praktycznie nie było nigdy czasu siedzieć. W oczekiwaniu na zejście ze statku zawsze to są dwie reakcje. Jedna jest przyjemność, że już będziemy w Hiszpanii niedługo, będziemy mogli pływać, a druga, że szkoda, że kończymy już ten rejs.
Ladies and gentlemen, a very good morning. May I have your attention, please? We would like to inform you that in a few minutes the ship will start bunkering operations. You are requested not to smoke on decks and balconies in the right side of the ship.
Tym razem poranek. Ostatni dzień. Wita nas słońce i będziemy mieli już chyba ładną pogodę do końca wakacji. Rzut na parking oka i otoczenie góry w Trieście. Teraz jest zupełnie inny widok i nawet nie wieje. Przygotowanie już dla nowych gości. Wszystko musi być czyszczone. A teraz rzut oka na lewą burtę i przynajmniej jest ze słońcem, także nie oślepia mnie słońce. Mogę tu spokojnie poczekać na swoją kolejkę, jak będziemy się wyokrętować o 9:20, bo taki mamy termin. Wyokrętowujemy się w grupach po kilkaset osób, żeby bagaże można było spokojnie przygotować dla każdego, żeby nie było zamieszania. Port jachtowy w Trieście. Jest tych łódeczek troszkę.
A na redzie mnóstwo statków jeszcze oczekujących towarowych. Zapraszam na następne odcinki już z podróży po Hiszpanii. Dziękuję za oglądnięcie filmu do końca. Jeśli się podobał, zostaw łapkę w górę, a jak chcesz zobaczyć następne filmy, włącz subskrypcję i dzwoneczek. Proszę też o komentarze, to pozwoli poznać opinię o moich filmach. Jeśli macie znajomych o podobnych zainteresowaniach, to proszę też, aby im udostępnić ten film. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam do ponownego oglądania innych moich filmów.